Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie razem z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Tarnowcu. E, wiosna już wszędzie wkoło, dlatego wypatrujemy wszystkich pięknych zwiastunów wiosny, kwiatuszków i ptaszków. Lecą jaskółki. A nie, to nie jaskółki, to Superman. Ach, dobra, czekamy na jaskółki w takim razie, a nie tylko Supermany. E, jak jaskółki, bociany i inne piękne zwiastuny wiosny przynoszą nam ciepełko. Znaczy tak sobie to tłumaczymy, e, że jak już zobaczymy wszystkie różne ptaszki, motylki, komary i inne zwierzątka e, i wy, wyjdą spod ziemi e, kwiatki różne, krokusy, przebiśniegi, no to będzie zaraz coraz cieplej, wiosenniej i piękniej i kolorowo. No ja się już nie mogę doczekać. E, I co praca odczarowuje tą zimę. Na dzisiaj przygotowałam typowo wiosenny temat, czyli jaskółeczki. Popatrzcie, jakie piękne jaskółki. Praca taka przestrzenna, e, półprzestrzenna. Tu jest jaskółka z brzuszkiem e, do góry, czyli tak naprawdę, tak jak widzimy, w większości jest to na niebie i patrzymy na nią i ona jest, i widzimy jej brzuszek na przykład. A ta jaskółka jest bokiem. I jak już będziecie chcieli, tak sobie zrobicie. E, przygotowałam tutaj rzeczy, których będziemy używać, czyli kredki, płytka, nożyczki, klej, ołówek, standard u mnie. <laughs> Nożyczki, klej, ołówek to u mnie taki standard, że zawsze trzeba mieć. E, kawałeczek białej kartki, tu nawet jest za dużo trochę, aż tyle nie trzeba będzie. E, niebieską kartkę na tło, może być granatowa, może być błękitna intensywnie. Ja mam akurat grubą, może być gruba, ale nie musi, jaką macie, taka będzie. I najważniejsze, czyli czarna kartka. Mam nadzieję, że czarną, cienką kartkę macie. Jak macie tylko grubą, też może być, tym razem spoko. Chociaż chyba łatwiej będzie z cienkiej. No, w każdym bądź razie zużyjemy prawie całą kartkę, więc jest potrzebna nam bardzo, bardzo. Jeśli nie macie, to możecie tylko ewentualnie, co mogę poradzić, to przemalować ją z obydwu stron na, na, na czarno farbą, ale mam nadzieję, że jakaś czarna kartka się ostała. Jak nie, to poproście mamę, żeby Wam na y, Dzień Dziecka dała ryzę czarnego papieru, bo <laughs> zużywamy jej bardzo dużo. Zginamy tą kartkę na pół, bo będę robiła dwie jaskółeczki naraz. Taka jestem sprytna, że będę robiła dwie naraz. Co będę tam, wiecie, nie ma co, od razu ciach, obydwie. E, zgięłam karteczkę na pół, płytkę przykładam sobie do rogu, do rogu obojętnego. Gdzie? Do jakiego, jakiegoś rożka. Aj! I odrysowuję, przytrzymując lewą ręką, odrysowuję prawą. Dobra, jest git. Płytka mi będzie jeszcze potrzebna. Słuchajcie, e, wy, ściskam mocno, żeby mi się nic nie ruszyło, ale kartka jest e, złożona, więc w sumie nie powinno mi się za bardzo ruszyć.
I o, wycinamy po linii. Oczywiście, że po linii, po linii. Staramy się celować linię, po to ją narysowaliśmy, żeby wcelować w tą linię i żeby po niej wyciąć. Takie dwa piękne kółeczka. Jeśli nie macie płytki, jeśli nie macie płytki, to przyjrzyjcie się, jakiej mniej więcej wielkości coś potrzebujecie. To jest kartka złożona na pół. Czyli tak, talerzyk, spodeczek jakiś, jakaś miseczka, no coś takiego. I mniej więcej tej wielkości, popatrzcie, jak była cała kartka, to jest taki róg. W porównaniu do mojej dłoni to wygląda mniej więcej takiej wielkości jest. Kuku! <laughs> No dobra, jeszcze się poodbijałam <laughs> w ten, w, w płytce. No, dobra. Słuchajcie, mamy dwa kółeczka czarne. Tacy jesteśmy sprytni, że mamy dwa kółeczka czarne od razu. E, I co robimy z tymi kółeczkami? Zginamy oba na pół. Ciach. Zginamy oba pięknie na pół, na pewno się ładnie złożą. Wkładamy sobie jedno w drugie, bo znowu będziemy robić szybko wszystko naprzód i w ogóle. E, I dalej, moi drodzy, składamy je sobie na pół. Jedno w drugie włożyłam, układam pięknie. I co robimy? Łączymy ten punkt z tym punktem. Ha! Ale oczywiście on już jest połączony. My łączymy go delikatnym łukiem. Spróbujcie zrobić, o, taki łuk. Poprawię mocniej, żebyście widzieli. I jeszcze Wam przysunę. O, czekajcie, spróbuję złapać ostrość. O, taki łuk rysuję. Łagodny łuk. Od czubka do czubka. E, można go odrysować sobie, jak nie umiecie tak od ręki. No, od, niestety od tego się nie da, bo jest za małe. Za, za małe. Od dużego talerza na przykład odrysować, połączyć ten czubek z tym czubkiem i od dużego talerza powinno się udać. No dobra. W każdym razie taki łuk robię. No i, i wszystko wiemy, o co chodzi. <laughs> I odcinamy. Teraz ściskam mocno, żeby mi tam nie wypadł ten ze środka kółeczko, żeby mi nie wypadło. I odcinamy. Płaski taki łuk. To nie ma być taki mocny. Płaski łuk. Popatrzcie, taki płaściutki łuk. Wszystko mi będzie potrzebne. Mam, moi drodzy, cztery skrzydełka. Ulala, popatrzcie, jakie piękne cztery skrzydełka. A tutaj to będzie ogon. Ale te ogony nie do końca są takie, jak mają być. To na razie takie listeczki śliczne wyszły. Otwieramy je, mamy linię zgięcia. Otwieramy je, wyrównujemy troszkę, będzie łatwiej mi przeciąć. I po tej linii zgięcia przecinamy. Ciach. Raz. I po linii zgięcia przecinamy. Oj. Dobra. Dobra, mam ogonki. To będzie, żeby się nie pogubiła. Możecie sobie w miejscach jakichś ułożyć ogonki, skrzydełka. No i jeszcze brzuszka potrzebujemy. Wracamy do naszej kartki. Wracamy do naszej kartki ścinkowej. Poczekajcie, to jest czarne na czarnym. Podkładam wszystko na bok te elementy moje. Dobra, teraz jest ok. No i popatrzcie, zostało nam coś takiego.
Proponuję tutaj, gdzie się yy, łączy. Tutaj, gdzie się łączy nasza książeczka jak gdyby. Tu, gdzie się łączy, zrobimy sobie kolejne łuki, ale nie aż takie szpiczaste jak to, tylko bardziej krótkie i okrągłe. No więc to, tak, popatrzcie, przykładam sobie tu na dole, tu gdzie jest grzbiet, grzbiet naszego, naszej książki, powiedzmy, czarnej. Przykładam sobie troszkę tutaj ten płytkę i jednocześnie ta płytka jest moja, moim szablonem. I sobie odrysowuję. Patrzę, czy mi dobrze wyszło. Myślę, że dobrze. To nie ma być duże, długie. Mniej więcej długości mojego palucha. <laughs> No, czyli wasze takie, też wasz palec może troszkę, no, może być wasz palec po prostu. No i, i obok drugą robię. Drugą taką samą albo podobną, obojętne, bo to tak mniej więcej. Słuchajcie, mam dwa, dwie takie linie. O, już pokazuję, teraz widać. O, super. Patrzcie, dwie takie linie. I teraz wycinam obydwie. To, to będą brzuszki mojej jaskółki. Ciach. Jedna. Jeden brzuszek. Dam go osobno, żeby nie pomylić z, z tymi, z ogonkiem. Bo te elementy są jednak wszystkie podobne troszeczkę do siebie. No, ale jednak podobne, ale nie można ich pomylić. Tych nie rozcinam. Poprzednio rozcinałam, ogonki rozcinałam, a brzuszków nie rozcinamy. Popatrzcie, znowu mi wyszły takie listeczki. Jeden troszkę większy, drugi troszeczkę mniejszy. Znowu mi wyszły listeczki i właśnie będziemy do nich wklejać. Otwieram je sobie, trochę otwieram, nie, nie rozprasowuję jakoś tak, wiecie. No, <laughs> może być tak na chwilę, ale ogólnie to nie rozprasowuję. Biorę klej, biorę skrzydełka dwa, bo będę już montować pierwszą, e, pierwszą jaskółkę. E, I moi drodzy, skrzydełka, skrzydełka, Zrobi, zróbcie tak. Skrzydełka, y, połóżcie przed sobą pierwszy brzuszek. O, wgięcie, o tak, niech się tak otwiera, o tak, jakbyście książeczkę otworzyli. O, w tą stronę, czyli tak mi się otworzyło. I teraz biorę skrzydełka, jak smutne, smutne minki. O, smutne minki. Dobrze? Nie w tą stronę, jak uśmiechnięte, Ui, tylko smutne. Będę je w ten sposób przyklejać. Biorę klej, smaruję tutaj na środku. No, na środku może być troszkę powyżej niż na środku. Smaruję klejem tutaj ciach. I przyklejam jedno skrzydełko. Mniej więcej do linii mogą zachodzić na siebie obojętne. I drugie skrzydełko. To nie ma takiego aż znaczenia. Przyklejam jedno i drugie skrzydełko. Pokażę Wam do góry. Popatrzcie, tak to wygląda. Przykleiłam jedno, drugie, drugie skrzydełko. Czarne na czarnym, super. Nie wiem, czy coś widać. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Jak widzicie, w linii prostej. Nie, że tam jakoś w dół lecą czy coś. Po prostej, po prostu. One prosto lecą i, i jest spoko. Mniej więcej na środku. Ok, mamy tak. Teraz bierzemy się za ogonek. Biorę pierwszy ogonek.
Przesuwam moją jaskółkę, nie przekręcam jej. Ja sobie to yy, wyobrażam trochę, że to są brwi i nos. <laughs> Później Wam pokażę. Nie, nie, nie pokażę Wam, bo przykleję wszystko. Ach, no dobra. No, ale w każdym bądź razie yy, zostawiam w ten sposób i robię ogonek. Sklejam ogonek. Yy, połączcie na chwilę z powrotem te nasze długaśne elementy, czyli płaskim do siebie i je lekko skręcamy. Leciutko, leciutko, nie za dużo, o tak gdzieś. Tu się mają skrzyżować na górze, ale tak tylko troszeczkę, nie o jakieś takie, bo nam wyjdzie za szeroko, wyjdzie nam pawi, pawi ogon niemalże. O, bliziutko, bliziutko, malutki tutaj, malutka przerwa tutaj. Czyli smaruję tutaj końcówkę, prawie, prawie końcówkę, nie sam czubeczek, tylko prawie końcówkę klejem i przyklejam. Oj, ale sobie to wszystko reguluję. Tak, żeby była nieduża przerwa tutaj. Nieduża. Nieduża, nie mała, lecz w sam raz. <laughs> Dobra, coś takiego mniej więcej. Dobrze. Smaruję mu pupę klejem. <laughs> No i przyklejam mój ogonek. Przyklejam mój ogonek. A patrzcie, jak już fajnie wygląda. No już jest coś w tym rodzaju, prawda? Już mniej więcej tak miała wyglądać. Ale jeszcze nie jest skończona. Jeszcze nie jest skończona, ponieważ to jest dość trudne. Ja zrobiłam im dzióbki. Widzicie? Tu są takie maleńkie dzióbki. O. One będą dość trudne. Jeśli sobie z nimi nie poradzicie, to też się nic nie dzieje i ja już pokażę, jak, co, jak to, jak to jakby naprawić. Zginamy moją jaskółeczkę, jeśli troszkę klej przesechł, odrobinę. Zależy, jaki macie klej. Jak od razu wysycha, no to super, a jak akurat... Oj! A jak trochę potrzebuję chwili, no to poczekajcie chwileczkę i, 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 i tego. Ja już robię. To sobie, ja sobie jakoś poradzę z tym. On chwileczkę potrzebuje jednak do wyschnięcia. No ale dobra, ja już lecę dalej. E, jakoś sobie poradziłam, nie podpadało nic, nic, dobra. Okej, zginamy to i jak zrobić ten dzióbek? Nie, nie będę rysować, pokażę Wam. E, robię, przecinam, e, czekajcie, o, tak złapało. Przecinam odrobinkę to na pół, o tak. Mam nadzieję, że złapało ostrość. To widzicie, przecinam na pół i górną część usuwam. Czyli przecięłam jakby na pół, jak pizzę. I usuwam górną. Górną, nie dolną. Jak niechcący obetniecie dzióbek, to się nic nie dzieje. Po prostu musicie go dokleić później. Wziąć sobie jakiś kawałek ścinek, bo to bardzo możliwe, że będziecie obcinać notorycznie dzióbek i kurczę, i się okaże, że nie ma dzióbka i dzióbka i dzióbka i dziwnie wygląda. Słuchajcie, weźcie sobie wtedy kawałeczek ścinek papieru, odetnijcie sobie jakiś kawałeczek, taki trójkącik. Troszeczkę więcej roboty, ale też będzie równie będzie ładnie. Smarujecie tutaj sobie końcóweczkę, otwieracie, wklejacie i mamy normalny tak samo, identyczny. Także spoko luz, tylko więcej pracy. Ja pokazałam łat-, y, trudniejszą wersję, ale za to mniej czasochłonną. No dobrze.
Mamy jaskółeczkę, ale yy, jeszcze brzuszek musimy jej zrobić, ale to zaraz. Zaraz brzuszek robię następną, szybciutko robię następną, czyli od razu powtórka, jak się robi jaskółkę. No dobrze, no to tak, otwieram yy, brzuszek, smaruję na środku klejem, ciach, biorę skrzydełka, smutne minki, albo brwi. <laughs> Przyklejam do linii zgięcia mniej więcej przyklejam. W linii, mniej więcej w linii prostej. O, no tak mniej więcej, pi razy oko. Zabieram się za latający klej mam chyba. Ajajaj, coś mi leci ten klej. Zabieram się za ogonek, łączę go z powrotem w, w takiego listeczka. I już sobie wyobrażam, jak to będzie. Skleję, smaruję klejem czubeczek. Nie sam czubeczek, tylko prawie czubeczek. I łączę z niewielkim odstępem, prawda? Dobra. Smaruję tu miejsce na pupie i doklejam ogonek. Aj! Przykleja się do mnie, już chce lecieć, wyrywa się normalnie. Wow, ona się wyrywa do latania. One tak śmiesznie latają, tak, tak się przynajmniej kojarzy. <laughs> No dobra, to teraz tak, zginam. Jak już chwilę odczekacie, aż przeschnie. Wy odczekacie, ja oczywiście, jak zwykle nie. To zginamy. Tak. I robimy dzióbek. Jeszcze raz przypomnę, jak robimy dzióbek. I tu się mega skupiamy, bo musimy nacięcie malutkie zrobić i pozbyć się góry. O. Tadam! Mamy. E, no dobra. Mam dwie jaskółeczki brzuszkami do góry. Brzuszkami do góry, obydwie. Oj, wybrudziłam sobie troszkę, no trudno. <clears throat> Czasem tak jest. E, biorę kawałeczek papieru. Zginam go. O, tak sobie kawałek zegnijcie. O, ciach. E, biorę znowu moją płytkę i znowu przyłożę sobie, tylko tym razem jeszcze mniej. Jak Wam się nie wceluje, w sensie, że jak okaże się za duże, to można później pomniejszyć, nie ma problemu. I ciach, jeszcze mniej, to będzie na brzuszek. O, tym razem na przykład tyle. I zobaczymy, czy to będzie dobra ilość. Obetnę. I to samo z drugim od razu. Ach, mogłam od razu dwa naraz wyciąć, ale no nie wiem, czy to o dobrej wielkości będzie, więc zobaczmy najpierw. Hmm, przykładam na brzuszek, chyba za duże. Moim zdaniem za duże, więc sobie to przytnę jeszcze. Ciach. Dobra, sprawdźmy teraz. O, i teraz jest spoko. On musi po prostu, nie może, <clears throat> nie może przekraczać no, całego brzuszka jaskółeczki, prawda? No i teraz drugie. Znowu to samo. Można było dwa naraz robić. Jak chcecie, możecie zrobić dwa naraz, jak jesteście spryciarze. Yy, przykładam znowu. Odrysowuję. Pamiętajcie, żeby od linii grzbietu odrysować, dobrze? Widzicie połóweczkę, tylko odrysowałam z jednej strony, bo zginam i wycinam podwójnie oczywiście. I tym razem już nie musimy się bardzo trzymać linii. To tylko tak, tu jest taka umowna. No, No dobra, ta jest trochę większa. A, dla mnie za duża. To trochę ją skrócę znowu. Dobra. Ok, słuchajcie, zanim ją je przykleicie, to bierzemy sobie kredkę. Czekajcie, podkładkę zrobię. Bierzemy sobie kredkę czerwoną lub brązową. Brązową lub czerwoną, o tak powiem. Brązową najpierw może sobie wezmę. Bo jak macie taką ciepłą brązową. I smarujecie tutaj taki ten czubeczek. Taki, o tak, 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 tak. E, jeszcze jest taka kwestia, znaczy, bo to jaskółki mają takie, mm, mają takie na, oj, na swoich białych brzuszkach mają takie, nie wszystkie chyba jaskółki, ale mają takie czerwone, może to jest jakiś gatunek konkretnej jaskółki, mają takie czerwone elementy i bardzo fajnie to wygląda, ożywia nam całą pracę i to, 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 o to mi chodzi. Um, o to mi chodzi, żeby właśnie fajnie ta praca wyglądała, a tam, okej. No więc tak, odwracamy w drugą stronę i smarujemy klejem i doklejamy do którejś jaskółeczki. O, na przykład do tej na środek. Ciach, dobra. I z drugim to samo. Taki czerwony element ładnie nam ożywi, doda nam y, takiego ładnego, jakiegoś żywego koloru, przyjemnego. Dobra, patrzcie. Y, tym kolorowym do przodu. O, dobra, zaginam. I dodaję jeszcze tutaj, czasami niektóre mają łepek czerwony, więc możemy jeszcze dodać, o popatrzcie. Możecie dodać, jak macie intensywną kredkę, to tutaj taki elemencik, nie cały łepek, tylko tutaj taki fragmencik dosłownie, tutaj czerwony. O. Tak, tego za bardzo nie widać, ale odrobinkę będzie widać, więc jak chcecie. Żadne, nie bawimy się w żadne oczka jaskółkowe. <clears throat> No chyba że macie cienkopis, to możecie tam pokombinować, ale zazwyczaj to jednak mm, nie ma sensu. Bo sprawdzałam, próbowałam, no cienkopisem coś tam było widać, ale tak to, to nie. Dobra, robię porządek, bo chcę teraz przyklejać i robić tło. Dobra. Moje jaskółeczki już kolejne są gotowe. E, możemy im zgiąć skrzydełka. Obydwum. Czyli tak, łapiemy sobie ją za brzuszek i zginamy jej skrzydełko w jedną, skrzydełko w drugą. I tu jak się kończy nam linia. I popatrzcie już. O, nie widzicie, bo to wszystko jest nie w tą stronę, no ale może być do zabawy w ogóle taka jaskółka. Trzymam i wyginam. Oj, poproszę o jedno skrzydełko. Jedno skrzydełko w jedną, drugie skrzydełko w drugą stronę. I mam śliczną jaskółeczkę. E, lata... Jeśli chodzi o latanie, bo sprawdzałam, czy latają. Nawet latają, chociaż głównie to spadają. <laughs> I nawet nie do końca do celu, więc tak trochę lecą i nagle ciach. Więc jak chcecie, możecie zostawić je jako zabawki. Po prostu do rzucania, do latania. Może na przykład z okna by pięknie latała, nie wiem. Nie wiem, to musicie sprawdzić. Ale ja postanowiłam zrobić obrazek, dlatego, moi drodzy, zabieram się za obrazkowanie teraz. Bierzemy sobie jakąś kredkę.
I rysujemy chmurki. I rysujemy chmurki, a chmurki, proszę Państwa, moi drodzy, rysujemy bardzo profesjonalnie. Jak widać. Jedna chmurka, druga chmurka, trzecia chmurka. Ojej, ta już wyjątkowo piękna mi wyszła. <laughs> Tak, tak, wiem, mam zdolności chmurkowe. Nie, no nieważne. Chmurki, nieważne jakie, jakie one będą, tak mniej więcej. Jeśli macie białą kredkę, to możecie jeszcze, ja mam taką tłustą, moc, dość mocną e, kredkę, więc można tak no, troszkę pokolorować ją na biało. Jak widzicie, też bardzo profesjonalnie to robię, ale to nie o to chodzi. Każdy sobie z tym poradzi. O, tak powiem. Próbowałam wyklejać watą. Nie bardzo mi się podobało, więc myślę, że pokolorowanie tłustymi pastelami albo takimi mocnymi kredkami różnymi to, to fajniej będzie. Chmurki malujemy, kolorujemy na biało chmurki, niebo zostawiamy niebieskie. Chyba że macie białą kartkę, to wtedy możecie pokolorować na biało chmurki, nie, pokolorować na niebiesko tło, a zostawić białe chmurki. O, tak chciałam powiedzieć. No dobrze, tak jak tutaj, jedną chciałabym zostawić brzuszkiem do góry. O, o tą. To mi ładnie brzuszek wyszedł. A drugą bym pewnie zrobię przyklejoną bokiem. No i jak to zrobić? Odwracam ją na plec, na brzuszek, tak żeby brzuszkiem do dołu była. Smaruję skrzydełko jedno, smaruję skrzydełko drugie, ale tylko końcówki. I, i, i. Przykładam, gdzie ona chce być. W powietrzu jest cały czas, widzicie? Nie dotyka. Przyklejam jedno skrzydełko, potem nie przyklejam na płasko drugie, bo by było zbyt płaskie. Ciągnę ją do góry, wkładam nawet tutaj rękę. I wtedy przyklejam, popatrzcie, i ona jest wtedy taka fajnie odstająca. Widzicie? Ona tak fajnie wtedy odstaje. Z przodu bardzo fajnie wygląda po prostu wtedy. Brzuszek możemy troszeczkę rozpłaszczyć, to już sobie wszystko wyregulujecie. Myślę, że fajnie to wygląda tak trójwymiarowo. A druga, hmm, drugą możemy po prostu, tak jak tam zrobiłam, smarujecie tu bok, skrzydełko dajecie do góry i przyklejacie. Albo druga też w ten sposób, że leci, widzimy je obydwie od góry. Ja chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała druga praca właśnie, jak jest obydwie od dołu widoczne są, więc tą drugą też tak zrobię. Tylko żeby nie leciały w tym samym kierunku, żeby nie wyglądały jak w rzędzie. Ani nie, żeby się... Chociaż jak chcecie, to możecie takie zrobić, ale ja myślę, że fajnie będzie jako takie. Tak, wkładam tu rękę i o. A to sobie już trzeba ukształtować troszkę. Czy nie za bardzo? Też nie można za bardzo wystające je zrobić. O, tak, myślę, że tak jest super. O, jeju, jakie piękne! No dobrze, gotowe.
Lecą, lecą, lecą zwiastuny wiosny. I przyleciały. <laughs> Więc teraz już będzie wiosna i będzie ślicznie i cieplutko. Wreszcie. No, moi drodzy, prace gotowe. E, moi, mnie się bardzo podobają, jestem z nich bardzo zadowolona i Wy powinniście też być zadowoleni ze swoich prac. E, fajne, przestrzenne prace, z, właśnie już wiosenne, typowo wiosenne. Wypatrujcie wszystkich zwiastunów wiosny, czyli tam różnych kwiatuszków e, i różnych ptaszków i w ogóle cieszcie się ciepełkiem i wychodźcie na polko i bawcie się dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!